Czego nie doceniasz, czego nie zauważasz w swojej przestrzeni? Nie zauważasz tego, że w tej sytuacji, w której aktualnie się znajdujesz, jest bardzo duża szansa, wręcz powiedziałabym, wielka możliwość na to, żeby zakończyć jakiś cykl wypełniony energią frustracji, napięcia, konfliktów. To, co teraz dzieje się w Twojej przestrzeni, a to, czego Ty nie zauważasz, to jest to, że po prostu wszelkie trudne i toksyczne energie teraz właśnie zaczynają się transformować. I Ty zaczynasz wchodzić na drogę swojego przeznaczenia, na drogę swojego powołania, ponieważ konflikty, jakieś utrudnienia zaczynają odchodzić do przeszłości. Następuje Twoje odrodzenie, wejście na inny etap swojego życia. I tutaj jest bardzo duża też taka szansa dla Ciebie na to, żeby zaprzestać już jakichś walk czy nieporozumień. Nawet tych, które toczysz sama czy sam ze sobą.